Uwaga! Ten głos został wygenerowany przez sztuczną inteligencję, a wszelkie zarobki z tego filmu zostały wyłączone. Witajcie, drodzy widzowie. Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż do najdziwniejszych zakątków naszej planety. Miejsca, które wydają się pochodzić z bajek lub snów, ale istnieją naprawdę. Przygotujcie się na niezwykłą przygodę. Nasza podróż zaczyna się w Czarnogórze, gdzie w malowniczym krajobrazie gór i morza znajduje się miasto Kotor. To miasto, które wyrosło na stromych skałach i zachwyca swoją architekturą oraz historią. Przenosimy się teraz do Boliwii, gdzie znajduje się Salar de Uyuni, największa solna równina na świecie. Ta niezwykła przestrzeń pokryta białym solnym płaszczem sprawia wrażenie, jakbyśmy byli na granicy nieba i ziemi. Czas na niezwykłą podróż do Nowej Zelandii, gdzie znajdują się jaskinie Waitomo. Ich sufit jest dosłownie oświetlony tysiącami lśniących punktów. To świetliki, które tworzą magiczny widok i przywodzą na myśl kosmiczną krainę. Przemierzamy teraz wybrzeże Włoch, by odkryć Portofino, małą, ale urokliwą miejscowość, która znana jest z intensywnie błękitnych wód i niesamowitego uroku. To jakby fragment nieba spadł na ziemię. Nasza podróż kończy się na egzotycznej Sokotrze należącej do Jemenu. Te tajemnicze lasy wyglądają, jakby przyszły z innego świata, pełne są drzew i roślin, których nie znajdziemy nigdzie indziej na ziemi. To była niesamowita podróż przez niezwykłe miejsca, które istnieją naprawdę. Nasza planeta skrywa wiele tajemniczych zakątków, które czekają na odkrycie. Dziękuję, że byliście razem ze mną w tej przygodzie. Do zobaczenia następnym razem.